Dzisiaj zarządzam totalny reset i odpoczynek od małpek z nieskończonym attack speedem, od modów, które nie działają i później się okazuje, że wszystko się po prostu psuje. Dzisiaj skupiamy się na challenge'ach od was, za co bardzo dziękuję i pierwszym challenge'em będzie chydycydy efy. Tak, po prostu od tego gościa, nie wiem, czy to oglądasz, czy nie, ale pozdrawiam ciebie serdecznie i przypominam tylko na samym początku, że jeżeli coś kupujecie z kodem flothar, to nie kupujcie w Bloonsach T D sześć, to y, taka gwiazdka tam powinna być, to nie kupujcie w zwykłym sklepie, tylko w opisie macie link do jakby internetowego, oficjalnego sklepu, gdzie można taniej rzeczy kupić. Tak mi, mi, minus piętnaście procent, coś koło tego, więc y, zawsze można sobie zaoszczędzić. Dziękuję wielkie i zobaczmy, co my tutaj mamy, bo naprawdę ostatnio to aż była przesada, że pojawiały się odcinki i tutaj coś nie działało, tutaj coś było nie tak, aż zaczęło mnie to irytować i mówię, nie, tak, tak być nie może, trzeba sobie powrócić po prostu do podstaw i sprawdzić, jak mi pójdzie. Mamy sto dziesięć tysięcy, setna runda i właśnie nie wiem, co ja muszę znaleźć tutaj. Ej, czy ja w ogóle potrafię grać w Bloonsy jeszcze? To mnie zastanawia. Dobra, my tak, Dart jest niedostępny, to jest niedostępny, nie, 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 nie. Okej. Mamy promień zagłady i to jest jakby jedyna rzecz, jaką mogę tutaj postawić. I, i, i co, to, to wszystko? A, już wiem, o co chodzi. Czyli stawiasz sobie wioskę g-, gdzieś, yy, ha, tutaj, okej, mogłem postawić tą wioskę, już się bałem, że to, to będzie popsute. Dajesz jej wykrywanie kamo, kupujesz sobie piąty tier i co? <laughs> I co, na, na tym to polega? To jest cały ten, całe wyzwanie w tym challenge'u? Czekajcie, e, nie, nie widzę tego opada. O, jest, dobra, z tej strony, pyk, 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 pyk. Tylko on... Mam wrażenie, że te balony będą bardzo, bardzo szybkie z niego. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie. I oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi, nowi, nowi i lubicie y, Bloonsy. Cały czas y, jakby szukam jakiegoś takiego, jakiejś takiej gry, którą będę mógł tutaj wrzucać na przykład co drugi dzień, żeby był odcinek Bloonsów i żeby był odcinek y, właśnie z tej gry, ale nic takiego, co powiem wam, znajduję, to no jakoś, jakoś po prostu mi nie siedzi, nie? A nie ma co się po prostu y, zmuszać na siłę, więc jeżeli coś znajdę, no to y, częstotliwość filmów na tym kanale na pewno y, wzrośnie, a y, w międzyczasie zapraszam was na moje inne kanały. Linka macie oczywiście do nich w opisie <coughs> i tam się też filmy pojawiają. Ojejku, co, coś mi wpadło po prostu do gardła, ale y, wiecie, co mi nie wpadło do gardła? Wygrana? Nie wiem, chciałem jakoś, wiecie, tak, tak no, nawiązać, w ogóle nie wiem, dlaczego free play odpaliłem. Także pierwszy challenge, taki naprawdę, dzisiaj muszę się totalnie zresetować. O, i nie mam pojęcia, dlaczego jest ta ikonka. I ja, ja oczywiście zostawiłem łapkę w górę, bo to jest bardzo ważne, żeby doceniać tutaj te osoby, które poświęciły czas rok, półtora roku temu, żeby zrobić to challenge. Tak, ja wiem, że to jest na starą wersję, wy też możecie to zrobić. dwanaście tysięcy, czterdziesta runda. Co mam postawić? Może na przykład... A, nie, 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 nie wiem, nie wiem, po prostu spojrzałem na tego ninja i mówię, okej, to jest, to, to jest on. No nie, to, to jednak nie był on. I tak przejrzałem sobie na szybko małpki i widzę, że mamy same trzecie tiery tutaj do wyboru. Wiadomo, yy, na przykład testowałem już coś takiego jak snajper pod górne drzewko, albo na przykład helikopter pod spychacza moabów i z samym moabem nie mamy żadnych problemów. Problemy pojawiają się niestety później. Dobra, jeżeli bym y, wziął coś takiego, takie, nie, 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 za mało tych kolców będzie, nie? Żeby tutaj jakkolwiek, no tak, Moaba udało się przejść. Jeszcze zobaczę jedną rzecz, czyli weźmiemy sobie o coś takiego, tak, na samym końcu. W ogóle ten Moab jest mega szybki, porównując do takiego zwykłego. Też nie wiem, czy coś innego tutaj. Ajajaj. Dobra, czyli balony zniszczyliśmy, ale tam coś nam jeszcze zostało, kurde. Nie, nie wiem, czy na przykład jeszcze daleki zasięg, ok, fabryka kolców specjalnie no, i przyspiesza na początku każdej rundy. Dobra, o coś takiego mi chodziło. Teraz weźmiemy go sobie na inteligentne, czyli na samym końcu, żeby nastakował te kolce. Może tutaj o to chodzi. Hej, dwa kolce i nagle się okazuje, że wygrywasz. No nie. Nie wygrałem i się zaczynają schody. To miał być miły, spokojny, fajny odcinek, a wygląda na to, że oszaleję do końca. Uuu, sześćset dziesięć prób i tylko dwie wygrane. No dobra, to już rozumiem, że to może być trudne, ale wydaje mi się, że przetestowałem albo wszystkie, albo większość już kombinacji i tak, w ogóle mam dwanaście tysięcy. Okazuje się, że usunięcie tego kosztuje jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt i mamy pod tym dwie biedronki. Myślałem, mówię, może jest tutaj jakiś sekret, który muszę zrobić i odblokować, ale nie, no nie widzę tego, żeby cokolwiek tutaj było, więc jeszcze pokombinuję chwilę, wiadomo, ale no raczej już za, y, zaczynam myśleć, że y, nie ma, nie, nie ma rozwiązania. Chociaż nie, na tamtym etapie, w którym ktoś to zrobił, to też rozwiązanie było trudne, tylko to cały czas trzeba pamiętać o tym, że może już rozwiązania tego nie ma. W ogóle ten Moab jest mega prosty do pokonania, pokonania. Problem jest z tymi ceramicznymi balonami i przeszło mi przez myśl, żeby zwykłego darta postawić, no ale co zwykły dart tutaj zdziała? No nie wiem, w sumie możemy to sprawdzić, nie? Na, na szybkości. Dobra, uwaga. I pyk. Pierwszy pocisk odbity. No potrzebowalibyśmy tej lepszej katapulty i no właśnie, te balony się przebijają. I wróciłem sobie na Wikipedię, bo najbliżej byłem, gdy używałem Spike Factory trzy zero dwa i coś mi tutaj nie pasowało. Mówię, kurde, jestem bardzo blisko przejścia tego i okazuje się, że na wersji trzydzieści sześć chyba trzy albo trzydzieści sześć jeden, tutaj na trzydzieści sześć zero był ten patch, ale Spiked Ballsy, czyli to ulepszenie, które ja, ja właśnie używam, miało dwanaście przebicia, ok? I okazuje się, i zapamiętajcie, dwanaście. I tutaj właśnie w update'cie czterdzieści pięć zero przebicie Spike Ballsów y, spadło do jedenastu. I bardzo możliwe, że ten jeden, y, jeden właśnie, jedno przebicie sprawiło, że nagle to ten challenge jest nie do przejścia. Wcześniej był trudny, ale jakieś osoby to przeszły, no bo byłem bardzo blisko, y, testowałem, mówię, inne rzeczy i to jest jedyna rzecz dosłownie, która y, się jakby tutaj pokrywa, że hej, byłem y, blisko, powiem wam, znaczy powiem, pokażę wam to jeszcze raz, żebyście zrozumieli albo zobaczyli po prostu sobie i zwróćcie uwagę po prostu na ten y, element tutaj, że tam przeżywają dosłownie jakieś żółte balony, coś takiego i pyk. No, są, okej, te, te ceramiczne jeszcze. Chociaż może nie, no kurde, to jest dziwne, bo mi tutaj pokazuje, że jednak te ceramiczne się przebiły, ale jeżeli sobie jakby przyjrzałem się tutaj tej na, na tej mapie, no to widzę, że tam są zwykłe regrow balony. Więc nie wiem, czy ten jeden punkt w Spiked Ballsy tutaj e, rzeczywiście zmienił czy wszystko, czy jednocześnie rozwiązanie było inne, bo naprawdę przetestowałem, nie pokazuję wam tego, nie? Ale raczej staram się testować większość albo wszystkie małpki, które tylko mogę, które mają jakikolwiek potencjał, żeby to zrobić. I żadna nie była blisko. Więc poddaję się po prostu. Jejku, to jest drugi challenge, początek odcinka, ja już się podaję. No i znowu mi się to nie podoba, że wiecie, ja chcę przechodzić wszystkie te challenge, już coraz częściej myślę o tym, czy, czy by po prostu nie zrobić tych najnowszych challenge'y z najnowszymi rzeczami i tak dalej, bo one są naprawdę przestarzałe. Tutaj na, na tym etapie dopiero mamy Beast Handlera, nie mówiąc już o małpie syrence, więc no, nie mówiąc w ogóle o nowych paragonach. Więc tu jest ten kod, może ktoś znajdzie rozwiązanie, no i dla mnie najbliżej byłem tutaj za pomocą tego, ale może jest coś, czego po prostu nie widziałem. No, więc idziemy sobie na kolejny challenge, ale i tak się zostawił łapkę w górę, w, w górę, w górę, jakoś tak dziwnie powiedziałem. Dart Wizard sześć dwa pięć sześć, okej, proszę Dart Wizardzie. No, mam, mamy jedną, mamy jedną małpkę, hmm, okej, no raczej <laughs> mamy jedną małpkę i mamy dużo kasy, no. Czekaj, przecież tutaj nawet ja, ja nic nie muszę robić tak naprawdę. Chyba że chodziło tutaj o to, żebym postawił tą małpkę w odpowiednim miejscu, albo na przykład kolega jest mega fanem super małpki, nie wiem, ale tak jak widzicie, na razie nic się nie przebija. No i możemy przejść sobie do kolejnej, a zostawię tutaj, mimo tego, że pole Dar- Dart Wizard, to w sumie szkoda, że się nie nazwałeś Supermanki, bo to by pasowało. Shadox, zastanawiam się, no bo te challenge są stare, czy Shadox nadal robi challenge, po prostu. Ja i tak proszę, żebyście ich nie robili, bo chciałbym ich w końcu kiedyś nadrobić, a z moim tempem to się nigdy nie uda. siedemdziesiąta szósta runda, co to, co to było? Czy to nie były jakieś regrow, camo i rej, co, co, jakieś takie niefajne? Okej, okej, dobra, czyli to były ceramiczne. Regrow, camo, ceramiczne balony. No to sprawdźmy sobie po kolei, co my tutaj mamy potencjalnego, żeby mógł to zrobić. U, może tak shooter. Nie, nam za mało kasy. Tutaj kleiste uderzenie też będzie średnie, nie mamy wykrywania camo, tutaj też nie mamy tego. Tutaj też nie ma wykrywania camo, tutaj też nie ma, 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 tutaj też nie ma. Tutaj guma w złoto, mistrz alchemii blunów. Raczej to nie będzie działało, druid też nie widzi. Wioskę mamy zablokowaną. Ej, no, czekaj, to co ja mam zrobić? Żadna małpka nie widzi camo?
Czy, czy, czekaj, co? <laughs> Tej, czy ja czegoś nie widzę? Jego ja się czuję, jakby moje umiejętności z Bloonsów to zamiast rosnąć, to one ziu, po prostu. W ogóle ym, to jeszcze w nawiązaniu do poprzedniego odcinka, gdzie tam tłumaczyłem, że dla mnie to jest y, nowość, że tam ludzie stawiają insta małpki i zrzuty kasy w przypadku bossów i nie, zrozum, nie zrozumcie mnie źle, ja, y, dla mnie to było w ogóle całkowite nowe spojrzenie. Nie, że o, ktoś ma taki spe- y, playstyle. Ja byłem przekonany, że wszyscy gracze w Bloonsów to jest taka ym, jakby niezapisana umowa, że bossy przychodzi się bez instamałpek i tak dalej. Dlatego to mi naprawdę jakby otworzyło oczy na kompletnie inny sposób grania w Bloonsy. Serio, ja wiem, jak to brzmi, nie? Ale do tej pory jakby y, byłem tak jak, by, byłem w takiej bańce, że nie, nie możesz nic używać, żadnych tam rzeczy, za, żadnych wspomagaczy. A tak, to widzicie, są ludzie, którzy się po prostu dobrze bawią i to jest bardzo fajne. A wracając do tego challenge'a, nie mam zielonego pojęcia, co mam zrobić, po prostu. Eee, czy jest Beast Handler? Nie, ma nawet Beast Handlera. Może tutaj... Nie no, może był Beast Handler? Nie no, w poprzednim challenge'u był. A, mamy jeden H P. Tutaj nie ma żadnego tego. Czekaj, ninja? Okej, ninja w ogóle nie ma nawet. Co jest? Jest mało małpek. Ja pierdzielę, to będzie rekord w niezaliczonych challenge'ach. Aha, i widzę, że jest kolejne utrudnienie, czyli można postawić jedną małpkę i nie można jej sprzedać. W sumie to, że nie można sprzedać małpki, to jest akurat y, ułatwienie, ale nadal tego nie widzę, co ja mam tutaj zrobić. Dobra, ja muszę zobaczyć, ile osób to zaliczyło. Było osiemset dwanaście prób i trzydzieści dziewięć osób wygrało. No nie, no to to nie jest trudne. <laughs> Co tu się dzieje? Co? E, dobra, pomyśl tak, pięćdziesiąt sześć tysięcy mam. Co mogę postawić? Dobra, a czasami Max sam z siebie nie widział jakoś kamo? Dobra, sprawdźmy to. Uwaga! Mamy pierwszą rzecz i... Chyba o to chodziło, tak. O to chodziło, jeszcze miałem drugiego as... Nie, albo i nie. Czekaj, czekaj. Dobra, czyli Max sam z siebie widzi, ale jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz, którą jest Dartling pod promień zagłady. Po prostu. Pyk, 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 pyk. Okej, nie stać mnie na to. Albo... Chwila. No nie, nie widzi. Dobra, czyli to musi być idealnie położony arcymag, którego gdzieś postawimy. Właśnie to, to jest jedyne, dosłownie jedyne rozwiązanie chyba tego, te, te, tego całego challenge'u. Intensywna magia, przykład więcej blonów. Dobra, weźmiemy sobie to. I uwaga. Hmm. Ej, a czasami arcymag nie ma wykrywania kamo sam z siebie, bo pamiętam, że to jest ta sama sytuacja, co chyba z Boomerang Monkey i nie wiem, czy Dartling e, czasami też tego nie widzi, bo było po prostu parę małpek. Dobra, sprawdźmy sobie coś takiego, kula ognia, ściana ognia, dobra, cyk w tym miejscu. Widzi, dobra, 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 aha, tylko, okej, no, no tak, no, hmm.
No widzi, ale nie widzi, no. <laughs> Tyle, tyle mogę powiedzieć. E, szybszy obrót, potężne rzutki. Nie, czyli to może piąty tier widział? Coś, coś takiego. Bumerang na pewno jest zablokowany. Czyli jedyną małpką, którą mogę na razie tutaj postawić, jest to. Albo na przykład, nie no, Świątynia Słońca, Awatar Słońca, Świątynia Słońca to na pewno nie widzi, to nie stać mnie na takie rzeczy. Dobra, czyli mamy tego maga, ale gdzie ja mam go postawić, żeby on rzeczywiście bił? Może tą intensywną magię i... No nie, no zbiliśmy sześć tysięcy blonów, ale zobaczcie, że ten efekt regrow jest tak mocny, że ja po prostu nie daję rady. I zastanawiam się, czy znowu yy, to jest, yy, wiecie, że to powstało tak dawno, że te małpki dostały tyle buffów, nerfów i tak dalej i że tego nie da się przejść. Także może, jeżeli powtórzy się jeszcze raz ta sytuacja, e, albo wiecie, trzeba brać pod uwagę po prostu, że jestem słaby i jest jakieś rozwiązanie, którego nie rozumiem, ale może to być ostatni odcinek z Bloonsów, po prostu z tych starych challenge'y. Bo jeżeli to ma tak wyglądać, że za każdym razem będę musiał y, przeszukiwać Wikipedię i patrzeć, czy jakby czy dana małpka nie dostała buffa, nerfa, no to ja nie wiem, czy o to tutaj chodzi. Nie, no już tutaj nic nie rozumiem. Arcymag dostawał w ogóle jakieś buffy, tylko że to były buffy w stronę y, blonów klasy Moab. O, tutaj jest kolejny buffik, tutaj chyba też jest kolejny y, buff, więc no to jest dziwne, że ta małpka teoretycznie powinna być silniejsza, a jednocześnie taka nie jest. Może jest inne rozwiązanie. Słuchajcie, chyba udało się dokonać przełomowego odkrycia, ponieważ właśnie udało się to przejść. Jejku, przed chwilą przetestowałem oczywiście tą łódź podwodną yy, i tak, okazuje się, że łódź podwodna pod środkowe drzewko niszczy balony nieważne jakie. Okej, to jest... To jest ciekawe. To jest, to, to jest coś, co mnie po prostu zniszczyło i kusi mnie powrót do tego challenge'u poprzedniego. Przepraszam, może dzisiaj ich będzie bardzo mało, ale, <laughs> ale no, jeżeli teraz to mi się udało, to może to jest jednak możliwe do zrobienia. No nie, niestety tutaj nie mam pojęcia, także po prostu wezmę, wyjdę z tego y, challenge'u, zanim totalnie oszaleję. Antonio Smok, proszę dajcie mi je teraz jakieś proste, fajne challenge'iki, bo taki miał być zamysł tego odcinka, a na razie tak to nie wygląda. Dobra, super małpka, yy, nie wiem, to, to, co, cokolwiek stawiam. Uuu, ceramicznych blunów mamy tutaj trochę, czy poradzimy sobie? Dobra, damy nawet epicki zasięg, czemu nie? E, dajmy także pijankę czyszczącą. Halo? Czy w ogóle uda mi się na niemu zbierać? Bo trochę, kurde, te... Ten Moab się za daleko przebija, tak, tak, tak patrzę. Dobra, pianka czyszcząca na samym początku, żeby nic się tutaj nie przebiło. I co, mamy cztery rundy jeszcze <laughs> do, do przejścia. Nawet nie wiem, jakie tutaj są dokładnie zasady, o, o, co, o co w tym chodziło, po prostu widzieliście, postawiłem pierwszą, lepszą rzecz i takie challenge też są potrzebne, no bo one mnie jakby rozluźniają przed tymi trudniejszymi, nie?
Bo tak mniej, mniej więcej po prostu tutaj to działa. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze podwójny pistolet, jakieś dwie wieżyczki, żeby coś tam niszczyć. Wiadomo, główną podstawą mojej tutaj obrony jest ta super małpka. Zostały dwie rundy do końca, no raczej nie wierzę, żeby ten B F B tutaj się przebił. Ale żeby nie było, to postawiłem jeszcze drugą super małpkę, tak wiecie, dla pomo- żeby pomogła mi. sto czterdzieści dziewięć balonów zbiła i kompletnie zapomniałem o zostawieniu łapki w górę. Dobra, teraz lecimy od playera. dziewięćdziesiąt procent ukończenia, czyli co? Pewnie milion kasy i setna runda? Takie combo? Okej, sto sześćdziesiąt... To, aha, dobra, to jest, to jest, no już rozumiem, o co chodzi. Czyli mamy dużo H P, nic nie muszę dosłownie robić i po prostu obserwujemy, jak zostanie mi, nie wiem, jeden punkt zdrowia, w zależności, nie wydaje mi się, żeby został mi jeden punkt zdrowia, ale na pewno mało tego zostanie. A, sto osiemdziesiąt osiem tysięcy sto pięć. Eee, no dobra, no spoko, zagrałem w to, znaczy zagrałem to za dużo powiedziane, po prostu obserwowałem, jak to się tam, yy, <laughs> jak to się dzieje, znaczy co tu się dzieje. U, mamy sto tysięcy i yy, setna runda, no dobra, dobra, da Dartling? Jakbym sobie po prostu postawił ciebie, pyk, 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 skupiony ogień gdzieś w tym miejscu i jako pomoc dałbym, o, na przykład coś takiego. Dobra, to, to jest idealne combo, znaczy Ta, ta, tak chciałbym po prostu wierzyć w to. Tu jeszcze postawię coś takiego i uwaga, czy ten jeden gość bez laserowego porażenia, w ogóle mało osób używa tego uleczenia. Nie wiem dlaczego, ale to tak po prostu słyszałem. Uuu, i to jest chyba jakiś mega wytrzymały bad, bo zobaczcie, ja niszczę, mam sześćdziesiąt tysięcy, a nie, ja niszczę dlatego, że to już jest końcówka. Aha, dobra, czyli my go tak szybko zniszczyliśmy. Dobra, to potrzebujemy jakiegoś wykrywania kamo? Hmm. Ty nie masz wykrywania kam... No Sauda ma, nie? To chyba Saudę trzeba będzie. Czyli tak, stawiamy sobie tego Dartlinga tutaj, on będzie sobie tam strzelał i Sauda powiedzmy w tym miejscu, pyk, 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 jak najwięcej ulepszeń. No i mam nadzieję, że ona sobie poradzi. I jednak potrzebowałem jeszcze jednej próby, bo postawiłem po prostu zamiast Saudy takiej na maksa ulepszonej, no to wziąłem sobie Gluganera i on sobie tutaj też poradził. Także bardzo fajnie, bo y, udało mi się to przejść dość szybko, y, patrząc na poprzednie challenge. O, dziewięćdziesiąt procent. Mm. No co my tutaj będziemy mieli? dziesięć milionów kasy? Okej, mamy, no, dużo, bardzo dużo. I setna runda. Mówię, to jest takie najbardziej yy, spotykane combo właśnie w tych challenge'ach. I postawiłem tutaj jakikolwiek paragon i szybko udało się to przejść, ale jeszcze mamy od Areczka. Areczku, nie denerwuj się, yy, teraz ja przejdę ten challenge, chyba. sześćdziesiąta trzecia runda, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No dobra. Ej, mam wioskę? Ej, byłem przekonany, że nie będę miał wioski. Mam jeszcze tyle małpek. Dobra, postawię sobie super małpkę, tylko muszę znaleźć dla niej super miejsce, a widzę, że tutaj jest mały problem. No to w takim razie, co mogę jeszcze takiego postawić? Może snajpera po prostu. A, tylko ja rozumiem, bo tutaj nie będę miał po prostu dostępu yy, jakby do wszystkiego. Czekajcie, znaczy... Oj, co tu się stało? Dobra, czyli mamy giga epicki rush tych ceramicznych blonów. I wygląda na to, że takie ustawienie zadziała, czyli mamy tak shootera pod górne drzewko, tutaj mamy gluganera, który także się dobrze spisuje, mamy Ice Monkey, który także spowalnia balony albo bardziej je zamraża, no i mamy snajpera, który odwala tutaj, chciałem powiedzieć największą robotę, ale on tylko dwa tysiące balonów zbił. To najwięcej zrobił, okej, tutaj ten gluganer, nie, nie, nie powiedziałbym, żeby, o, że on będzie po prostu tą najbardziej użyteczną y, małpką i okej, no to jest dziwne, nie? Przed chwilą pokazałem wam, że przeszedłem ten challenge, a jednocześnie coś tam się zbagowało i uuu, dwieście cztery próby, dwie wygrane. Ach, no dobra, no dobra, no. Zobaczymy, <laughs> co my tutaj mamy. Ice Monkey siedemdziesiąt dwa tysiące, czyli co, pewnie to jest pierwsza runda, to będą jakieś... Co to są za balony? Halo? Jakie... Ej, tu, tutaj nie, nie ma... Okej, bardzo wolne balony, bardzo, bardzo wolne. Dobra, to robimy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pokazuję to tylko dlatego, że wiem, że są nowi gracze Bloonsów, którzy nawet nie wiedzą, że jest taki e, easter egg, tak? Tak, tak to się nazywa. I wiecie, co właśnie zobaczyłem? Że z jakiegoś powodu mam troszeczkę uciętą grę. I bardzo możliwe, że na poprzednich filmach też coś takiego miałem, ale dopiero teraz to zauważyłem. Mega dziwne to było. Dobra, co musimy tutaj zrobić? Mamy Ice Monkey. Uuu, mogę postawić bardzo mało małpek i robimy tak. Raz, dwa, trzy, raz i drugie zamrożenie. Czy ja mogę mu jeszcze zwiększyć? Nie. To jest chyba największy zasięg. Albo zobaczymy, pyk. Nie, czyli tylko to. Teraz stawiamy sobie kolejną małpkę. Raz, dwa, trzy, raz. Teraz stawiamy jeszcze jedną małpkę, raz, dwa, trzy, raz. Druid, hmm. A Patfusti widzi, zbiorowy ryk, odpycha balony, ogłuszone, zwiększona siła, ale ja nie widzę, żeby on mógł niszczyć kamo balony, także będzie problem. Aha, i mam jeszcze farmę. Nie wiem, po co mi ta farma. No dobra, ulepszymy go na maksa, może gdzieś tam było to wykrywanie kamo, zaraz zobaczymy i powoli, powoli te balony się <laughs> zbliżają, cyk, ryk. Aha, i ryk mi nic nie daje. Wściekły księżyc chwyta blona klasy Moab. Dobra, czyli ja mu nie mogę nic zrobić. Drugie zamrożenie. Kurde, użyłem wszystkich rzeczy, jakie tylko mogłem. Ej, o co tutaj chodzi? Chyba że to był bait od samego początku i mam po prostu postawić... Nie no, główny rynek to dopiero na piątym tierze mi generuje H P. Eee... Eee... Chyba że... Dobra. Jeżeli postawię, powiedzmy, ciebie, się zastanawiam, do jakiego poziomu mogę go aktualnie, znaczy maksymalnie ulepszyć. Dziesiąty poziom, wielki ścisk, chwyta bluna klasy Moab, B M, tak, tak, jakiś jest widoczny, lub ząb i miażdży go na kawałki. Jeśli jest widoczny, czyli ja muszę mu zapewnić jakkolwiek ten... Czekaj, nie, o co tutaj chodzi? I myślałem, że szybko przejdę ten challenge, bo na papierze nie wydaje się on trudny, ale okazuje się, że jednak jest trudny i nie wiem, nie wiem co y, mam tutaj zrobić, próbuję już różne kombinacje, y, ale nic nie działa. Była jedna rzecz, którą chciałem sprawdzić, uwaga, mo, może to będzie może tip dla kogoś, kto też sobie to Spróbuję przejść. Czyli tak, ulepszamy do pożyczki. Teraz bierzemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pyk, pyk, dobra. Wezmę sobie nawet jeszcze może... Nie, zwiększonej produkcji nie potrzebuję. Zalewamy tutaj to. I nie wiem, ile po prostu mi będzie kasy brakowało, a to była ostatnia rzecz, którą chciałem sobie tutaj przetestować. Czyli bierzemy tak, później stawiamy sobie naszą małpkę. Raz, dwa, trzy, tak. Tutaj kolejna małpka. E, tutaj postawmy jeszcze jedną. I postawia, postawmy sobie Patfustiego. Możliwe, że tej Ice Monkey wcale nie potrzebujemy. I plan był taki, żeby dozbierać mu kasę. Ma teraz ósmy poziom, bo zobaczcie, że ten, jak to się nazywa, że bardzo, bardzo wolno te balony idą. Więc plan był taki, żeby użyć tej umiejętności, ulepszyć go na dziesiąty poziom. No właśnie, tylko że i tak brakuje kasy. I może wtedy, jeśli jest widoczny, bo z tego, co wyczytałem sobie na Wikipedii, to Patfusti widzi camo, jeżeli w zasięgu ma inną małpkę, która widzi camo. I sprawdźmy, czy Ice Monkey widzi camo? Widzi na drugim tierze. Czy druid widzi camo? No nie widzi camo, chyba. Nie, no nie, nie widzi camo. Nie, nie widzi, prawda? Ten piąty tier. Nie wiem, czy... Dobra, to będzie ostatnia rzecz, którą tutaj sprawdzę. No i wioska oczywiście też nie widzi camo, ale z jakiegoś powodu ona tutaj była. Więc to była jedyna rzecz, którą chciałem tutaj sprawdzić. I nawet jeżeli chcia... A, nie mogę tej pożyczki kolejnej. No to nie, to, to, to jednak nie o to chodzi. Sprawdzę właśnie ostatnią rzecz. dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pyk, pyk. Z tym druidem po prostu pod górne drzewko. Może jakimś cudem on po prostu mi tutaj to wykeruje i nagle się okaże, że druid od samego początku widzi camo. Bardzo bym się chciał zdziwić, w tym sensie bardzo chciałbym, żeby tak było, ale raczej, eh, no, raczej tak nie jest, ale żeby nie było, że nie sprawdzę, nie? To też pamiętajmy o tym. Dobra, cyk, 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 cyk. O, brakuje mi kasy. Hmm, kulisty piorun. Ech, dobra, no, no i teraz Patfusti, gdzieś tutaj w tym miejscu. Damy tobie ile ulepszeń tylko mogę. I uwaga, czy takie kombo poradzi sobie z niebieskim Rainbow Camo balonem? Mm. Halo? Już? Pyk? No nie, nawet jeżeli użyłem tego buffa, w zasięgu są, nic się nie dzieje. Ja się poddaję, mam tego dość. Pokonał mnie niebieski balon. I czekam na rozwiązanie, bo nie wiem, nie wiem, co tutaj trzeba było zrobić.